Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego. Dzień dobry, kłaniają się Państwu dealerzy po godzinach. Z tej strony Adam Fuchs, a ze mną jest dziś.
Maciej Przygórzewski.
I teraz będę chciał zabrzmieć yy, tak trochę mądrze niby i powiem, że nagrywamy suplement do jednego z naszych poprzednich odcinków.
Kontynuację po prostu.
<laughs> Ładnie, no, no i psujesz to.
No. Ja, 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 będę, ja będę dzisiaj prostym człowiekiem. To...
Rozmawialiśmy niedawno o zmianach w prawie pracy, w kodeksie pracy. Zostawiliśmy część tego zagadnienia troszkę poza dotychczasową rozmową, dlatego że mówimy o już zupełnie nowej rzeczy, której dotychczas nie była tak naprawdę odpowiednio uregulowana, a którą w dużej mierze wymusiły ostatnie lata. I
No umówmy się, że działo się to już od w tej chwili niemal trzech lat i ustawodawca wreszcie zwrócił uwagę, że ludzie niekoniecznie pracują z biura i zjawisko przestało być marginalne, no bo przecież praca zdalna istniała wcześniej, natomiast umówmy się, że ostatnia pandemia radykalnie zmieniła skalę.
I okazało się, że robienie tego w sposób troszkę na taśmę i klej, to znaczy wprowadzanie gdzieś w ustawach covidowych rozwiązań dotyczących pracy zdalnej i tak dalej, no jest na chwilę, ale trzeba usiąść i uznać, że mamy dwudziesty pierwszy wiek, jego już trzecią dekadę i jednak gdzieś też formalnie to uregulować.
Wiesz, jak mamy dwudziesty pierwszy wiek, to może warto by zmienić nazwę telepraca na praca zdalna.
<laughs> Tak jest, ponieważ w przepisach do tej pory obowiązujących ten stosunek pracy nazywano telepracą. No ładnie to brzmiało rzeczywiście.
Ładny.
Ja uważam, że to jest ładne słowo. Szkoda, że raczej ono nie wejdzie na stałe do języka. Natomiast teraz mamy już pracę zdalną. No i czym jest ta praca zdalna, przynajmniej według definicji? To jest wykonywanie obowiązków w całości lub częściowo w miejscu wskazanym przez pracownika i każdorazowo uzgodnionym z pracodawcą. I to jest najważniejsze, konieczne złożenie wniosku. Czyli wkraczamy z takiego trochę, że pracodawca się dogada z pracownikiem, coś sobie ustalą mniej więcej, jest to trochę czasem na papierze, a czasem raczej ustnie. Teraz będziemy bardziej formalizować cały ten proces.
Tak, ale też bardzo ważny jest ten element w miejscu wskazanym przez pracownika i każdorazowo uzgodnionym z pracodawcą. Czyli z jednej strony nie musimy pracować z biura, ale z drugiej strony, jeżeli najdzie nas jakaś taka ochota pod tytułem wzięcie sprzętu firmowego na wakacje do Egiptu, leżenie na plaży i pracowanie stamtąd, to pracodawca może jednak nie wyrazić tej zgody.
Tak, i to powinno, ważne jest to, że każda właśnie zmiana powinna być z pracodawcą ustalana i formalnie gdzieś klepnięta.
Ja myślę, że to też nie jest, z wielu przyczyn to nawet nie jest głupi pomysł, bo tak sobie wyobrażam, potem jeszcze o tym wspomnimy, ale chociażby ochrona danych, tak? Jeżeli gdzieś wykonujesz pracę, czy z tego właśnie leżaka w Egipcie, o którym mówisz, czy z kawiarni, tak? Czy skądkolwiek, to, to, to zależnie oczywiście od, od rodzaju wykonywanej pracy, ale rzeczywiście gdzieś to...
Tak. Mm.
No i poza tym to ustala taki stosunek rzeczywisty pracy, która się przyda do kontroli, o których <laughs> powiemy też za chwilę.
Wiesz, tak. Tak, ale też wiesz, tu, tu coś, z czego ucieszy się nasz dział ryzyka, jest też znany przypadek laptopów w komunikacji zbiorowej, na przykład w pociągach, gdzie ludzie jednak wyciągają dane przynajmniej wrażliwe biznesowo, a nie rzadko osobowe, które można obejrzeć sobie spokojnie przez czyjeś ramię.
Mhm, mhm, mhm. Tak, tak.
No i to też może być rzecz, którą pracodawca no jednak w przypadku określonych stanowisk, określonych zadań może być niezainteresowany, żebyśmy siedzieli z laptopem przy oknie kawiarni, a ludzie przechodzący po ulicy mogli sobie zrobić zdjęcie.
Co, co tam będzie ciekawego się działo. Zgadza się, no i dlatego też no, to jest jeden z powodów właśnie jak najbardziej, że ten przepis uważam jest jak najbardziej zasadny. Natomiast, bo tak mówimy, że przepis zasadny, niezasadny, te nowe przepisy wchodzą w życie z początkiem kwietnia i to jest ważne, czemu o tym mówię, ponieważ tak naprawdę powinna każde przedsiębiorstwo ustalić zasady. Jak można ustalić zasady tej pracy zdalnej? No to tak, no to jest klasycznie w porozumieniu między pracodawcą a związkami zawodowymi, o ile takie istnieją, o ile takie istnieją w zakładzie pracy, albo też regulaminie ustalonym przez pracodawcę.
O ile są związki zawodowe.
I teraz
W mniejszych firmach to będzie częstsze.
tak, zdecydowanie tutaj oczywiście powinno się to dziać w porozumieniu z pracownikami i tak dalej. Natomiast co jest istotne, na co chciałem zwrócić uwagę, to że pracodawcy mają na to jeszcze czas. To znaczy my w tej chwili troszkę rozważamy teoretycznie o tym, co zostało zapisane w ustawie, ale jeszcze ta praktyka nie jest wypracowana i rzeczywiście myślę, że ona trochę zajmie.
Tak. I wydaje się, że wielu pracodawców czeka trochę tak z niecierpliwością, co zrobią inni, bo jak dojdziemy do tych rozwiązań, szczególnie finansowych pod koniec, to się okaże, że za dużo źle, za mało źle, nikt nie wie, ile to jest dobrze, niska i zaraz się zaczną rzeczy, w związku z czym kolejny raz będą jakieś paniczne ruchy na ostatnią chwilę, jakieś dokumenty pojawiające się.
Mm-hmm. Zależy od stanowiska, od tak, od miejsca, no jakby... No ale w tym roku to przynajmniej chyba nie będzie związane z podatkami, tak jak mieliśmy Polski Ład, <laughs> więc to troszkę do przodu, troszkę inny chaos jednak.
Tak, tak, ale no...
Natomiast tak trzeba wziąć pod uwagę, że takie, jakby to nazwać tak kolokwialnie, takie dogrzewanie tego całej sytuacji, tych rozwiązań i tak dalej, no to może jeszcze chwilę zająć tak naprawdę.
O, dogrzewanie, dobre słowo. Tak.
I tutaj oczywiście uwielbiam polskie przepisy, wiele z nich jest, jest fantastycznie skonstruowanych, ponieważ ja, ja tu mówiłem o porozumieniu ze związkami zawodowymi bądź regulaminie w porozumieniu z pracownikami, ale jest taki wytrych tu w tych przepisach, że jeżeli nie uda się dokonać tego, jak to powinno być, to ostatecznie pracodawca po prostu dyspozycją
Tak. To jest bardzo silny bodziec dla pracodawcy, żeby się dogadał, bo jak się nie dogada, to ustali sam.
<laughs> <laughs> Tak, więc właśnie tutaj znowu, to chyba o tym mówiliśmy, że intencje czasem są całkiem dobre, no ale gdzieś to wychodzi.
Jeżeli jesteśmy w tych takich... Ja mam wrażenie, że gdzieś nie dotarły nauki behawioralne a propos bodźców i efektów, jakie one dają, bo to się nie powinno tak odbywać.
No dobrze, ale jak już ustali, bądź nie ustali, wprowadzi w jakiś sposób pracodawca, czy regulaminem, czy w jakiś konkretnych, tak, powstanie coś, jakiś papier pod tę pracę zdalną.
Powstanie jakiś dokument, no.
Natomiast będą przypadki, że no, pracodawca niekoniecznie będzie się chciał zgodzić na tę opcję wykonywania pracy.
Jasne.
Natomiast tutaj uwzględniono pewne przypadki, kiedy pracodawca nie będzie mógł tego odmawiać. Mhm, mhm.
Pamiętajmy, że mówimy o sytuacjach, w których stanowisko pracy umożliwia pracę zdalną.
Tak jest. Oczywiście tutaj w ogóle moglibyśmy wrócić do początku troszkę, to znaczy praca zdalna, przynajmniej różne szacunki, nawet w trakcie pandemii mówiły, że no maksymalnie kilkanaście procent pracowników tak naprawdę ją wykonuje. Teraz ta liczba pewnie zeszła poniżej dziesięć procent, bo gdzieś są powroty do biur i tak dalej, więc no mówimy o, ma- o, o jednak małym wycinku rynku pracy.
Bo mówim, mówimy realnie, tak na, mówimy tak naprawdę o pracy biurowej. No bo ciężko sobie wyobrazić tutaj jakby, żeby z tych wyjątków korzystali, nie wiem, sprzedawcy w sieciach handlowych.
To zgadza się. Czy, nie wiem, ratownicy medyczni, lekarze, piloci, no tak już...
Oj, lekarze to akurat zły przykład, patrzę na to, co ostatnio spotkałem, w, co spot-, no, próbowa-, prób, nie, operować trudno, natomiast jeżeli spróbowałem uzyskać jakąkolwiek poradę, to
Czy teleporadę? <laughs> No ale operować trudno. To prawda. No dobrze, to ratownicy medyczni. O, to jest może lepszy przykład zdecydowanie.
ratownicy medyczni. Tak, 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 tak.
Natomiast w przypadkach, gdzie te wykonywanie jest możliwe zdalnie, to pracodawca nie będzie mógł odmówić pracownicy w ciąży, czy pracownika, który wychowuje dziecko do ukończenia czwartego roku życia, czy osoby, które mają pod opieką osobę z niepełnosprawnością. Czy to jest rodzina, czy po prostu pozostająca we wspólnym gospodarstwie.
Tak. A przypomnijmy, że i tak była po drodze głosowana poprawka wydłużająca ten wiek dziecka do dziesięciu lat. Z tego, co kojarzę, ta poprawka nie przeszła, na szczę-, znaczy na szczęście, na nieszczęście, jakby to generalnie rozszerzyłoby tą listę osób w sposób bardzo znaczący.
Mhm, mhm. Bardzo, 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 tak, tak, tak.
Natomiast no, jeżeli mówimy o pracy biurowej, to jest po prostu takie pewne zapewnienie tym osobom, które tej pracy, tego pozostania w domu najmocniej mogą potrzebować, pewnych gwarancji. Natomiast no, to również będzie pewna asymetria w traktowaniu tych pracowników. No ale to...
No ale ona z czegoś wynika, tak? No z przesłanek obiektywnych, tak rzeczywiście, które, które na to wpływają, no i jakby tutaj nie powinno być wątpliwości, że w niektórych sytuacjach jest to potrzebne, a wręcz niezbędne i równocześnie nie pozbawia tych osób, które mają kogoś pod opieką, tak to ogólnie mówiąc, czy, czy w ciąży, nie pozbawia ich możliwości pracy, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Natomiast... Mhm.
Czyli świadczenia pracy, co jest ważne, bo pozostają nam oni na rynku pracy.
Tak, ale też zwróćmy uwagę, że dużo jest takich wyjątków przy zmianie w prawie pracy umożliwiających właśnie opiekę. W poprzednim odcinku też wspominaliśmy o dodatkowych dniach urlopowych, częściowo płatnych, w pełni płatnych z różnych powodów, w związku z czym tutaj jakby duży nacisk, wydaje mi się, jest położony na to, żeby umożliwić komuś pozostanie aktywnym na rynku pracy, nawet jeżeli potencjalnie musi się kimś zajmować, bo tych wyjątków po prostu się nabuduje tyle, że będzie się dało pogodzić tą pracę w jakiś tam logiczny sposób.
Mhm. Jeżeli już ta praca zdalna gdzieś będzie przyjęta w jakiś sposób, to oczywiście zostawiono możliwość zakończenia tego trybu świadczenia pracy. I tutaj obie strony będą miały trzydziestodniowy okres, w którym będą mogły się z tego sposobu świadczenia wycofać. I tak naprawdę nie potrzeba tutaj zgody. Fajnie, jak to się zostaje w porozumieniu, ale po prostu trzydzieści dni od założenia takiego wniosku on wchodzi w życie, więc tu znowu, czy to lepsze dla pracownika, pracodawcy i tak dalej. No i tu, tu mamy pewną równość, przynajmniej czasową.
Dość krótko się to wydaje, biorąc pod uwagę na przykład czas potrzebny na przygotowanie takiego stanowiska, ale no...
No właśnie. Natomiast gdzieś to, gdzieś te trzydzieści dni przynajmniej tutaj brzmi e, sensownie. Jeszcze e, zanim przejdziemy do takiego clue, <laughs> które jest w ogóle będzie ciekawym do, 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 do zapisania, to jeszcze wprowadzono pojęcie pracy zdalnej okazjonalnej i to jest istotne, bo jeżeli praca zdalna będzie świadczona do dwudziestu czterech dni w roku kalendarzowym, tak jest, to pracodawca nie będzie musiał żadnych zwrotu kosztów pracownikowi udostępniać.
<laughs> Czyli średnio dwa dni w miesiącu.
I o jakich kosztach mówimy? Do tego właśnie chciałem do, dojść, bo pewnie tutaj jest największa wciąż niepewność, jak to będzie wyglądało.
I tu chyba wrócimy do tej historii właśnie, że te regulaminy się będą pojawiać teraz i wszyscy czekają na to, jak wyjdzie praktyka. No bo z jednej strony mówimy o poniesieniu kosztów energii elektrycznej oraz usług telekomunikacyjnych i innych niezbędnych kosztów bezpośrednio związanych z wykonywaniem pracy zdalnej. I teraz co się w tym kryje? Bo jeżeli mówimy o kosztach energii, no to energii elektrycznej, no to jak mamy komputer, to komputer, żeby był włączony, pobierze ileś mocy z sieci i tu jest jakby obiektywne.
Energia elektryczna, tak?
Mamy laptopa, mamy pewnie do niego jakiś monitor, jakieś urządzenia peryferyjne, tego typu rzeczy. Tu jest w miarę, że tak powiem, zgoda. Teraz dochodzimy do etapu pod tytułem inna energia elektryczna. Czy my w tym momencie mamy odpalić licznik, yy, który jest w domu i za te godziny zsumować, ale jakie inne urządzenia będą wchodzić?
Światło, lampka.
Świat, świat, bo, bo światło jest jakby obiektywnym elementem. Z drugiej strony, jeżeli ktoś pracuje w godzinach yy, dziennych,
No, w Polsce przez trzy miesiące <laughs> musisz zawsze mieć światło, więc
tak. Nie no, wchodzi od kwietnia, w związku z czym wej, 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 wejdzie, w mom- wejdzie w momencie, kiedy ten dzień będzie w miarę długi, ale jakiś element na to światło byś musiał dołożyć, bo nie każdy mieszka i ma pomieszczenie z dobrą ekspozycją.
<laughs> wejdzie w dobrym okresie. A jak mówimy o lecie, to albo klimatyzacja, jeżeli ktoś ma powiedzmy w domu, bądź nie wiem, wiatrak, który skoro warunki powinny być Zapewnione.
Tak. No i tu właśnie dochodzimy do tego etapu, Czy w tym momencie jakby, czy to jest twoja wina, że masz mieszkanie, które się nagrzewa, czy to jest ten, w związku z czym tu znowu będą jakieś rozbieżności, a tak naprawdę jak zaraz dojdziemy, to ten pierwszy czynnik, czyli koszty energii elektrycznej, wydają się naj, najłatwiejsze.
Mhm.
No potem się pojawia koszt usług telekomunikacyjnych.
I, I ja tu tak, ale to jeszcze ta energia elektryczna, bo w ogóle są różne wyliczenia, tak? Właśnie to jest problem, że znowu są bardzo różne wyliczenia.
Tak.
I ja, ja tutaj na przykład panią Monikę Smulewicz z Grant Thornton, która, która dla Gazety Wyborczej, e, mówiąc właśnie o tych różnych rozwiązaniach, jej wyszło, że mniej więcej wyjdzie w ośmiogodzinnym dniu pracy dwa przecinek czterdzieści dziennie, co przy dwudziestu jeden dniach roboczych daje pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Takie mniej więcej wyszło.
No bo to mniej więcej wychodzi z tego, że laptop to jest tam niskie naście złotych w zależności od jego mocy.
Mm.
Monitor pojedynczy powinien być trochę tańszy, w związku z czym cały taki zestaw, jak do tego dołożymy jeszcze jakieś słuchawki, inne rzeczy, kamerę, to jest tam dwadzieścia parę złotych, jeżeli to będzie intensywnie mm.
Mhm.
użytkowane. W przypadku dwóch monitorów to pewnie nawet na trzydzieści złotych zaatakujemy. No i do tego prawdopodobnie dołożono tutaj jakieś koszty w ramach oświetlenia, które no umówmy się będą.
Mhm.
W biurze skorzystałbyś prawdopodobnie z jakiegoś czajnika, z którego i tak skorzystasz w domu, w związku z czym wydaje się racjonalnym takie, że tak powiem, lekkie zawyżenie tej kwoty, żeby to po prostu uwzględnić. Natomiast tu mówimy o samej energii elektrycznej.
Mhm.
I to jest, tak jak wspomniałem, ten taki element,
Mhm. A który jeszcze gdzieś tam da, no przecież jeżeli będzie się chciał pracodawca do, naprawdę to ustalić, nie wiem, może poprosić pracownika, żeby przedstawił mu rachunek za prąd, jakoś z tego wyliczać, tak?
no bo tutaj, bo, bo są, są, dwie, są dwie ważne rzeczy. Możemy rozliczać albo realne koszty, albo ustawić ryczałt.
Albo ryczałt. I myślę, że ryczałt będzie...
I zdziwię się, jeżeli ryczałt nie będzie dominującym rozwiązaniem, no bo
Tak. Tak, ale gdzieś tam trzeba to wyliczenie wziąć do tego ryczałtu też, nie?
jakąś bazę trzeba będzie wziąć.
Tak.
Fajnie, że tego typu firmy właśnie jak w tej chwili, czy to właśnie czy Grant Thornton, czy K P M G przedstawiają jakieś tego typu wyliczenia, no bo to jest, no akurat do tych dwóch dotarliśmy. Podejrzewam, że jest znacznie więcej tych firm, przepraszam, że mieliśmy tylko te. Natomiast no to są takie rzeczy, gdzie, na których się można zaprzeć. Natomiast tu mówimy tylko o elektryce.
Ale w, po, po, tak, tak, bo pojawia się chociażby chyba podstawowy, w, w, nie w telepracy, przepraszam, już nie telepracy, a pracy zdalnej, pojawia się podstawowy koszt, czyli żeby świadczyć tę pracę, potrzebujesz z reguły internetu. Jakby ciężko sobie wyobrazić, tak, to bez internetu.
Ciężko sobie wyobrazić, tak.
No i teraz w, w, większość, większość ludzi posiada jednak internet stacjonarny w domu, ale ma go zarejestrowanego sobie prywatnie.
I dochodzimy do etapu, że powinien on być rozliczany zgodnie z ustawą proporcjonalnie. I teraz z jednej strony pracownik nie ponosi dodatkowych kosztów, bo i tak miał stałe łącze, z którego po prostu i, i tak płacił miesięcznie.
Tak płacił miesięcznie abonament,
To może być w ogóle...
który nie wynika z zużycia też, no bo z reguły abonamenty na usługi internetowe są zawierane na, na jakiś czas i tak dalej. No jest stawka po prostu miesięczna.
Tak. No i przeważnie też umowa, y, okres wypowiedzenia jest dłuższy niż tutaj rezygnacja z, z pracy zdalnej, w związku z czym to też jest rekord świata. Ale wracając do tematu, ten abonament może być dodatkowo połączony dość często z kablówką, z innymi rzeczami, no bo to takie rzeczy się przecież łączy, czy jakieś...
Mhm, tak. Z komórkowym telefonem jakby pakiety, tak, tak.
Tak, tam jakby są pakiety, w związku z czym rozliczanie tego też. No i tutaj rynek mocno czeka, w jaki sposób to rozliczać, no bo jeżeli sobie weźmiemy proporcjonalność, no to jeżeli ktoś w pracy osiem godzin korzysta z tego internetu w sposób intensywny, to proporcjonalnie ta praca może zjeść większość yy, zużycia tego łącza, no bo, no, no bo umówmy się, przez intensywność pracy, no bo wyobraźmy sobie to takie mega uproszczenie, tak, że doba ma dwadzieścia cztery godziny, osiem godzin, zawsze tam w przybliżeniu siedem osiem śpimy, w związku z czym zostaje nam pozostałe osiem na użytkowanie tego łącza w celach prywatnych, a musimy w tych ośmiu godzinach zrobić jeszcze te wszystkie inne rzeczy poza pracą, nie wiem, na jakieś zakupy wyjść, w ogóle wyjść z domu, tak, przygotować jakieś jedzenie, coś, w związku z czym nagle się może okazać, że ta ustawa tak naprawdę, okej, są jeszcze weekendy, kiedy będziemy korzystali z łącza tylko w celach prywatnych, mam nadzieję, że nie muszą Państwo pracować w te weekendy, w związku z czym nagle się może okazać na przykład, że połowa tego łącza powinna być rozliczana przez pracodawcę.
Mhm, intensywność, przez intensywność pracy. Mhm. Co byłoby trochę, no jednak pewnym nadużyciem. No, niektórzy tutaj eksperci wskazują, że jest rozwiązanie. Pracodawca powinien udostępnić internet mobilny na przykład pracownikowi. I pracownik będzie wykonywał obowiązki,
W przypadku większości prac internet mobilny powinien być droższy niż połowa najtańszego stałego łącza.
ale gdzieś to by rozwiązywało ten stosunek właśnie, że nie trzeba tutaj wymyślać na nowo czegoś z tym łączem stałym internetowym.
Jasne, natomiast y, rozliczenie tego stałego łącza po prostu będzie w tym momencie prawdopodobnie tańsze.
Korzystne, no to na pewno.
A dochodzimy do jeszcze jednej ważnej rzeczy, o której nie powiedzieliśmy. Pieniądze, które będą na pokrycie kosztów pracy zdalnej, będą rozliczane korzystniej podatkowo niż pensja, bo to jest zwrot kosztów, w związku z czym jest również ryzyko, że jeżeli ten ryczałt będzie liczony za wysoki, to Urząd Skarbowy może go zakwestionować i podważać to, że to były jakby podwyżki ukryte w tym ryczałcie. Ciekawe, jak to będzie robione w przypadku takich kwot typu pięćdziesiąt sto złotych.
No, ale no, mają być zwolnione te koszty z podatku P I T i z, z, ze składek, nie?
Tak. No w związku, w związku z czym korzystniej będzie ci wzią- korzystniej będzie ci wziąć stówę w zwrocie niż stówę w podwyżce.
Aha, takie ukryte wchodzi ci. Jasne. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
No i tutaj dochodzimy do takiego etapu, że teoretycznie pracodawca, biorąc pod uwagę, jak duże koszty będą wyliczania tego, powinien po prostu wpisać ten ryczałt i to olać, ale z drugiej strony sam na siebie nakłada wtedy, jeżeli przesadzi w górę, no i tu znowu wracamy do tego, że wszyscy czekają, jaka będzie praktyka, no bo jeżeli nagle w jednej firmie ryczałt będzie wynosił dwadzieścia złotych, bo to jest sam komputer z monitorem i zakładają, że praca jest w godzinach dziennych, więc nie ma światła, internet pan ma od razu, nie ma innych kosztów, a w drugiej firmie będzie sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, no to coś nie gra.
Jasne. Mhm. Mhm, mhm.
I tutaj jakby mamy, no duży problem będzie i ja się nie zdziwię, jeżeli wiele firm będzie czekać właśnie na ostatnią chwilę, czekając jaki będzie, że tak powiem, taki konsensus rynkowy dla standardowej pracy biurowej, no bo musimy pamiętać, że jest jeszcze ten taki trzeci element, czyli pokrycie niezbędnych kosztów bezpośrednio związanych z wykonywaniem pracy zdalnej. Czyli jeżeli ktoś będzie miał jakieś inne faktycznie koszty związane, nie wiem, jakieś abonamenty dostępowe, inne kwestie, no to one też muszą być w tym momencie jakby rozwiązane, ale wydaje mi się, że tak jak wspomnieliśmy, że praca zdalna już dotyczy jakiegoś wycinka osób, no to ta trzecia kategoria kosztów tych bezpośrednio związanych z wykonywaniem pracy, ona będzie jeszcze węższa i wydaje mi się, że tam akurat tych ostatnich kosztów nie będzie się rozwiązywać ryczałtem, bo to będzie bardzo trudne, przynajmniej w większości, taki mam przynajmniej wrażenie większości firm. Oczywiście mogę się mylić, kwiecień nam pokaże.
No, kolejne miesiące. Ja myślę, że sam kwiecień to jeszcze może pokazać, że wciąż jesteśmy w pewnym chaosie i, i, i w pewnym...
Ta...
E...
Tak. Wiele firm będzie starało się trafić blisko środka, żeby z jednej strony nie zrobić krzywdy pracownikom, no bo to jest też jakby podstawa tego, tego zagadnienia, a z drugiej strony nie ryzykować.
I jeszcze jest trzecia strona, bo trzeba będzie to dosyć, te ryczałty, myślę, dosyć sprytnie konstruować, ponieważ my tutaj tak praca zdalna, praca zdalna i to brzmi, jakby sto procent czasu pracy wykonywane było zdalnie, a przecież mamy też ten model hybrydowy, jak to się go ładnie nazywa, i wtedy trzeba będzie też to ile dni tak jest proporcjonalnie i tak dalej.
Proporcjonalnie rozliczać. No bo w, w modelu hybrydowym i tak przekroczymy te dwadzieścia cztery dni raczej w ciągu roku, bo to by musiała być hybryda taka typu dziesięć procent w domu.
I to, to, to robi nam mhm, rocznie, tak. Mm.
To raczej jak ktoś pracuje hybrydowo.
To teraz ja mam pytanie, ponieważ właśnie tutaj powstaje ileś niewiadomych, nieścisłości, pracodawcy nie wiedzą, czy przypadkiem nie będziemy mieli pewnego ruchu jednak ściągania pracowników do biur. Tych, którzy się przyzwyczaili po pandemii.
I tu mamy najciekawszą rzecz, że wielu z tych pracowników za niedostanie tego ryczałtu na tam pięćdziesiąt czy sto złotych, bo operuje tą kwotą, ponieważ ona się teraz najczęściej pojawia w mediach, jeżeli okaże się wyższa, to wiadomo, że trzeba będzie to skorygować, ale Znam wiele osób, które mówi, że bardzo chętnie zignorują w ogóle tą dopłatę, byle nie było presji na powrót do biura, bo okazuje się, że koszty pracy z domu są wyraźnie niższe niż często koszty dojazdu i to mówimy o samym paliwie, a to też nie jest tak, że ten samochód jedzie na samo paliwo, bo on się w jakiś sposób amortyzuje, on gdzieś parkuje.
Mm, mm. Mhm, mhm. No ale to nie tylko paliwo, bo też bilet miesięczny na komunikację miejską, no to z reguły już sięga.
No tak. No, my to nagry- my to nagrywamy w Poznaniu. Bilet miesięczny, o ile ktoś nie jedzie na tak zwanej trasówce na sześć przystanków, czyli najtańszym abonamencie, który da się w tym mieście wykupić, a przynajmniej dało się ostatnio, jak ja kupowałem, no to w tym momencie to te wyda- wygląda na to, że najtańsza inna forma komunikacji będzie droższa niż...
Zawsze masz rower, prawda? Ten...
Tak, nie no, ja, ja, ja mam, jasne, jasne, no.
<laughs> Natomiast tak, tak, jeżeli chodzi, jeżeli, tylko że, wiesz, pracownicy, praco, tak, tak jest, pracownicy, polecamy zdrowe sposoby docierania do pracy, ile jest to możliwe.
Mogę iść też piechotą. Ja akurat chodzę, ale no...
Natomiast tutaj powstaje, bo, bo ja rozumiem, że pracownik może powiedzieć, ja nie chcę tego ryczałtu, bo wolę mieć zdalną i jakby nie mieć, ale, ale, ale są przepisy, no to będzie musiało być jakoś rozwiązane i pytaniem, czy dla części pracodawców rozwiązaniem najłatwiejszym z ich strony zapraszamy do biura, nie zgadzamy się na świadczenie pracy zdalnej.
Powiedzieć może. No. I to wydaje się, że będzie najgorszym elementem potencjalnie tego rozwiązania, bo niby miało być fajnie i mieliśmy posprzątać coś, co i tak się działo, a finalnie zamiast to posprzątać, możemy to zlikwidować.
Jeżeli by się tak wydarzyło. Taki może być tak, no niestety reperkusja, której zapewne ustawodawcy nie przewidzieli, dlatego nie ma co otwierać szampana, tym bardziej, że też w tych nowych przepisach pracodawca będzie mógł naszą trzeźwość kontrolować także na pracy zdalnej.
Ale to możemy otworzyć bezalkoholowego, Adam.
<laughs> Ale to jakie świętowanie. No dobrze. Myślę, że o pracy zdalnej to by było z naszej strony na tyle. Rzeczywiście pewnie jak zwykle nie stawiamy kropki, bo gdzieś myślę, że warto będzie wrócić do tego na etapie, kiedy się już trochę wyklaruje, jak to działa.
Tak, że tak powiem, jak, jak się rynek ustabilizuje i zobaczymy, co ludzkość wymyśliła w ramach interpretacji tych jakże precyzyjnych przepisów.
Tak jest. A za dzisiaj dziękuję Państwu i Adam Fuchs.
Maciej Przygórzewski.
Do usłyszenia.